Far over the misty mountains rise, leave us standing.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku LEGO The Hobbit. Chyba z tego co ja wiem to dziesiątym. Czekajcie, e, oczywiście jedną rzecz muszę sprawdzić. Super, okej, spoko. Dobra, no to jedziemy na naszym pięknym, białym koniu. Co się dzieje z tobą? <laughs> Nieważne. Aj, nadal nie mogę się przyzwyczaić do pada, ale okej. Mroczna puszcza. Uuu. Nie, nie ścinaj mi gro. Wiem, że na koniu lubisz się ścinać, ale...
The elven gates of Mirkwood stood before the party.
Ups.
Their journey would bring them through this corrupted, though once great, forest. Only a single path would carry them safely to the other side.
Uuu.
They could not pray.
Pajączki. <laughs>
Set the ponies loose.
Something moves in the shadows, unseen. If our enemy has returned, we must know.
Wow.
Go to the tombs in the mountains.
So be it.
You're not leaving us.
I would not do this unless I had to. I'll be waiting for you at the Overlook before the slopes of Erebor. Do not enter that mountain without me.
No dobrze, dobrze. Ty, Gandalf, jesteś najmądrzejszy, dlatego będziemy cię słuchać.
Not my horse! I need it! You must stay on the path. Do not leave it.
Come on, we must reach the mountain before the sun sets on Durin's Day.
Uuu. Kasa oczywiście na początek. Naszym Bilbo. Tak, czyli teraz nie mamy Gandalfa, ale na szczęście większa część drużyny jest z nami. Na szczęście. Dawno nie mieliśmy naszego budowania. Ciekawe, kiedy będzie budowanie. O! Chyba, chyba powiedziałem to w dobrej godzinie. Chyba teraz. No. A, ten pan... Pan coś może. Ja tego nigdy nie ogarniam, ale... Ty możesz? No. Mm, mm, mm. Spoko. Wow.
No bez przesady, naprawdę. Ten gościu może... Ty! Ty z młotem. Co za trolling. Ups. Tędy. Okej. Czekajcie. Aha, bo my mamy tutaj... Dobra. Nie, ty jesteś za wolny. Ja potrzebuję kogoś znacznie szybszego. Jeśli chodzi o broń. Dziwny ten las. Czy puszcza ład? Kobiet. Co wy tu robicie? Ludzie! Boże. O. Ups. To... Okej. Nie jest tak źle. O nie, to będzie budowanie. O nie, pan, e, pan Sam może tylko, a my nie mamy pana Sama, więc nie możemy przejść. Wow! He? Ej, ty umiesz łowić. Chodź tu! Spoko. E. Aha, dobra. Boże. O, tam widzę pieniążek. Tak! Juuu! Yeah, to się nazywa mieć moc. Wow. Spokojnie.
We are lost.
No, w takiej puszczy się trudno nie zgubić. Z upiorami klocu. Wow!
Ty masz pierścień. Okej. To jest fajne. E, teraz ty. Dwalin! Dwalin! No. Boże święty. Czasami naprawdę ciężko ich przywołać. Ty! Dori! Ori, dobra, whatever. No. Możesz łaskawie użyć czegoś innego? Tam miałem jeszcze jedną sowę, ale nie będę już po nią wracał specjalnie. A może to nie była ona? O! Zwykły! Nie! Nie! <laughs> Mieliście nie umierać. Dlaczego wy nigdy mnie nie słuchacie? O! Kto to może? No, no nie wierzę, no po... Aha! Aha, czyli po mostach sobie chodzimy. Świetnie. Yy, Bilbo. Bilbo! Przestań się! Jezu! Jesus Maria. Okej. Dobra, wyjdźmy z tego mroku. Nie podoba mi się to. Okej. Wow! Aha, bo tam Gandalf może tylko. Straszna ta puszcza. Nie podoba mi się ten poziom, naprawdę. O! Kolejna kompania. Hello!
The path. It's disappeared.
We are not lost. We keep heading east.
But which way is east? We've lost the sun.
The sun. We have to find the sun.
We need to get above the canopy.
O, to też jest menu tła. Teraz jest nowe tło yy, w tym Hobbicie.
I, I can see a lake and the lonely mountain.
Zaraz wam pokażę potem.
We're almost there. Can you hear me? I know which way to go.
Super Hobbit. Znaczy Bilbo. Uuu.
Oh my goodness, ja nie lubię takich miejsc z pająkami. O Jesus, nie! <laughs> Nie! O, Dori! Uwolnię cię. Wydupy. O nie, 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 nie. Tryb widma. Aha. To jest cenna informacja. <gasps> Boże! Okej, przełączę się na ten tryb widma. Heja! Oj. Nie żałuj, nie, ża-, nie żal mi ciebie, pajączku. Okej, jesteś Bilbo. Czy nie, ty jesteś Dori, ale... Boże, ten poziom, te poziomy naprawdę są coraz straszniejsze. Ten poprzedni był taki fajny, a ten jest taki yy, brzydki. Ciągnij, miałeś ciągnąć! Dalej! No ej! No ej, co ty robisz? Miałeś to ciągnąć, głupku! Jezu, czy to jest taki problem? Może dla niektórych tak. Ja nie lubię takich poziomów ogólnie. O! Uratowaliśmy już. No! Brzydki pajączek! Jesteś niegrzeczny, pajączku. Okej, jeszcze trzech mamy do uratowania, tak? Tak, trzech. Dam radę, ludzie. Oh my goodness. Tego nienawidzę w tej grze. No właśnie. Eee... No kurwa! I to, to nie było potrzebne, żeby stracić tyle kasy. O nie! Nie, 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 nie! Bilbo, Boże, kurna, gdzie ty jesteś? Jezu, nie możesz iść normalnie, tylko muszę ciebie wołać, kurde, z pięćdziesięciu kilometrów. O nie, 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 nie!
Nienawidzę w tej grze tego, takich właśnie przejść. No, ja jestem niewidoczny, więc mnie nie widzicie, pajączki. Uratuję was, przyjaciele! Wow. Tylko ciekawe, gdzie oni tam spadają, ale... Jeszcze jeden! Widzę go już! To jest chyba Kili, nie? Kili został. Biedny Kili. O nie! Nie, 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 nie! O matko, nie! Oj! Oj! Okej. Już rozumiem aluzję w tym poziomie. Znaczy nie w tym poziomie, tylko w tym miejscu. Ojo! Bum! Brzydki pająk! Nie zasłużyłeś na mój szacunek. Dobra, ten poziom też na razie... Mamy czternaście minut. O nie! Kili! Uwolnij cię, no czekaj, ja najpierw muszę pozbierać pieniądze, to jest ważniejsze. Nie no, dobra, żartuję, ale pieniądze w tej grze w sumie są w sumie najważniejsze. Oh my goodness. Pomóżcie mu. O, Legolas? Yeah! Cześć, Legolas.
Do not think I won't kill you, dwarf. It would be my pleasure.
Legolas, cześć. Znamy cię już z e, ten, z, znaczy ja przynajmniej znam z Lego The Lord of the Rings. A jak po, wiecie co, myślę, że po nagraniu Lego The Hobbit zajmiemy się potem e, Lego The Lord of the Rings. Nie, pajączki nas. O! Teraz możemy... Nie, Lego... Ojej! Stęskniłem się za nim, bo Legolas jest naprawdę super. Wow! Ej, on ma nowe mo moce, tego nie widziałem u niego. W, w, w poprzednich częściach nie miał takich mocy. Jest bardziej uzdolniony. Nie, to! Masz pierścień? Mam nadzieję. Boże święty!
Okej. No! Wyłącz się z tego trybu! Oczywiście. Ori! Szybko, proszę! To zale- od tego zależy życie naszych przyjaciół. A to jest bardzo ważne. Okej. O matko, teraz będzie potrzebny pan Legolas. Tarlela, czy Turlela. To jest, aha, to jest dziewczyna. Wow. Tak, wiem, to już wiem z Lego The Lord of the Rings na szczęście. I ten, kto grał, to, to już dla niego to nie jest zaskoczeniem. Wow! Spadaj! Nie lubimy cię, pajączku. O, cześć! Mam ci jakoś pomóc, czy nie? Sorki! Wow! O, o, elf, Legolas! Okej. Okej, to jest u nich fajne. Wow! E, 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 spadaj! Nie lubię cię w ogóle, ani trochę. Cześć! Tak, teraz jeszcze naszego ostatniego. Ej, ale zanim ten, to ja muszę oczywiście pieniądze tylko. To jest najważniejsze. Wow! Boże! Legolas naprawdę od... Widać, że dużo trenował od y, poprzedniej części. Nie no, bo wiadomo, że w każdej grze te, oni się zmieniają ci. Y, jakby się troszeczkę zbagował ten. Spadaj! Nie lubię cię! Ani trochę. Ech. Cześć! Tak! Wow! Wow! O!
Aren't you going to search me?
Co to jest? O, teraz jest nas dużo, dużo, dużo.
Where did you get this?
Czekajcie, zrobię z małe cięcie i zaraz do was wrócę.
Not just a thief, but a liar as well. And Wendain!
Halo? No, u mnie wszystko w porządku, robię tą ścianę. Tak. A w porządku, w porządku mi idzie. Tak, powolutku. Mam, mam, mam pomysł. Tak, tak. Nie wiem. Okej, dobrze. Dobrze. Proszę? Tak, porobię, porobię. Okej, dobrze. Ale nie, na razie ze ścianą dobrze idzie. To do zobaczenia, to potem. Pa, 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 pa. Okej, już jestem, przepraszam was. Po prostu miałem pilną sprawę, ale na szczęście... Co jest? Tak, kontynuuj, to kontynuuj tryb fabularny. E, małe problemy, ale... <laughs>
Some may imagine that a noble quest is at hand. I myself suspect burglary, or something of that ilk. You seek the Arkenstone. There are gems in the mountain that I too desire. I am listening. I will let you go, if you but return what is mine. I would not trust Thranduil. The great king! To honor his word, should the end of all days be upon us! I warned your grandfather, but he would not listen. Stay here if you will, and rot. A hundred years is a mere blink in the life of an elf.
Nie, co robicie, krasnoludy?
I'm patient. I can wait.
Nie! Ale okej, dobra, tym się zajmiemy już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!
Far over the misty mountains rise, leave us standing upon the height.